Cześć, witam na kanale infouprawa. Arbuz co 80-100 cm w rzędzie, co 100-150 cm między rzędami. Metr, metr, metr. A gdyby tak posadzić arbuzy bardzo blisko siebie, jakie by były wtedy zbiory? Może zdecydowanie lepsze. No częściowo na to odpowiem, bo miałem wielkie zbiory arbuza z małego poletka, więc posłuchajcie. I wszystko o uprawie arbuza, jak również 63 innych warzyw jest napisane w mojej książce Jak uprawiać warzywa. Kompleksowo, krok po kroku. Mam też książkę Planer Warzywnika. Jest to książka miesiąc po miesiącu opisująca uprawę warzyw. Są to dwie różne książki, teraz jest dobra promocja na zestaw produktów. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Swoją drogą teraz na ten moment filmiki będą codziennie o godzinie 18, a przynajmniej jak oczywiście będzie ciekawy temat na filmik, a teraz jest jeszcze sporo takich ciekawych tematów. I od lat pokazuję Wam uprawę arbuza, uprawę, która udaje się zwykle bardzo dobrze, bez osłon i pod osłonami. Każdy z Was może mieć zbiory arbuza w Polsce, to warto podkreślić, bo jeszcze sporo osób myśli, że no się nie da, a się da. To jest właśnie mylne. I arbuzy sadzę w maju, czy też pod koniec kwietnia pod osłonami, chociaż bezpiecznie i w maju bez osłon i pod osłonami również. One sobie rosną w odpowiednich odstępach, wydają mi dobre plony. Ale może właśnie znalazłem lepsze rozwiązanie, dające na tym samym poletku kilka razy większe plony. W sensie, że no wiecie, że na przykład przy zwykłej uprawie z poletka 10 m2 uzyskamy 10 arbuzów o łącznej masie 30 kg, a przy uprawie bardzo gęstej z tego samego poletka te same odmiany uzyskamy 40 arbuzów o łącznej masie 80 kg. To tylko taki, wiecie, przykład, ale obrazuje to, co mniej więcej może się stać. Więcej krzaków, więcej arbuzów, może momentami mniejszych, ale i tak sumując to zbiory są znacznie większe. Czy jest to przyszłość, to ja tego nie wiem, ale jest to zdecydowanie godne dalszych testów. I już od lat Wam pokazuję właśnie uprawę ogórka gruntowego 3 w 1, czyli 3 krzaki bardzo blisko siebie. Uprawa daje świetne rezultaty, są dużo, dużo większe zbiory. I czy w przypadku arbuza będzie tak samo, to ciężko to jednoznacznie teraz stwierdzić. U mnie arbuzy były uprawiane w tym sezonie w dobrym rozstawie, w tunelu foliowym i bez osłon. Tutaj akurat miałem miejsce po cebuli i po czosnku. No, zostały mi też sadzonki, miałem ich sporo, bo wsiałem, wiecie, bardzo dużo. No i zostały mi je, to sobie posadziłem, ale te sadzonki już były gorszej jakości, co ma wpływ na ostateczne plony. Sadzonka ma bardzo duże znaczenie na ostateczne zbiory, jak również te sadzonki po części miały no już po jednym owocu zawiązane, czego ja ogólnie nie polecam. Nie polecam tak sadzić. Ja zwykle sadzę mniejsze sadzonki, nie takie wyrośnięte i bez zawiązanych owoców, bo krzak ma się na początku rozwijać. Ma on najpierw tworzyć pędy, wiecie, się rozrosnąć, a dopiero za chwilkę pójść w to owocowanie. I tutaj przez to, że posadziłem arbuza z owocem, to on skupił część swojej energii od razu na tym owocu, przez co mniej rozwinął pędy, co za tym idzie, ten owoc był mniejszy. Bo owoc arbuza rośnie ileś dni, załóżmy, przyjmijmy 40, no to też mamy wiele odmian i tak dalej. No to na początku krzak miał tej siły mało.
Więc owoc mało przyrastał. Dopiero później właśnie tej siły było więcej, ale no już krzak tego nie nadrobił, więc owoce urosły średniej wielkości i małe. Tego się właśnie spodziewałem, mówiłem wam o tym i taki efekt właśnie osiągnąłem, chociaż spodziewałem się, że tych owoców będzie trochę mniej niż rzeczywiście ich urosło. No i teraz wam powiem coś fajnego, bo na tym małym poletku było ponad 40 arbuzów. 38 do zbioru, że wiecie, zbieramy sobie ten, plus jednego przez przypadek zgniotłem, czyli by było 39, dwa były już mocno zgnite. Do tego wcześniej no kilka sztuk niestety zjadły ślimaki. Chodzi mi o takie te arbuzy, jak już były posadzone, takie małe, no to ślimaki sobie te kilka, nie że zjadły, ale nadgryzły. Przyłapałem jednego nawet, jak sobie właśnie takie coś robi. No i trzeba było już taki owoc usunąć, to już był koniec dla tego arbuziątka. No i tak sobie liczę, że wychodzi, że z takiego małego poletka wytworzyło się łącznie około 50 arbuzów, co jest dosyć dobrym rezultatem. Zważywszy na to, w jakim stanie posadziłem te arbuzy, jak również na to, że sadzenie nastąpiło późno, bo pod koniec czerwca. Na polu było 25 krzaków, o ile sobie dobrze wtedy naliczyłem i tak jak powiedziałem, celowałem w jeden, maksymalnie dwa owoce na krzak. Gdybym sadził w odpowiednim terminie i ładne krzaki, no to bym celował w 2-3 owoce na krzak, czyli by było no, około 65 do 75 arbuzów do zbioru, no o masie jednego arbuza większej niż tutaj. Czyli ten arbuz jakbym posadził, wiecie, dobrze, fajne krzaki, nie wyrośnięte i tak dalej, no to byłby ten jeden owoc większy, przynajmniej w większości przypadków, niż typowy owoc, który tutaj teraz widać. Zapewne mniejszy by był przeciętnie jeden arbuz z takiego poletka niż jeden arbuz z poletka przy odpowiednim rozstawie, ale sama ogólna masa zbioru by była znacznie większa. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, bo ja czasami, wiecie, tak dziwnie mówię, ale tak. Wyobraźcie sobie, co by było, gdybym posadził te arbuzy w maju i by były to sadzonki nieprzerośnięte bez owocu. Akurat tutaj no, planowałem zważyć te arbuzy, ale tego nie zrobiłem, ale myślę, że także w przyszłorocznej uprawie, gdy posadzę arbuzy w tym samym czasie i takie same sadzonki, ale właśnie w różnym rozstawie, to będzie to już takie bardzo, dużo bardziej miarodajne porównanie. A i jeszcze jedno, nie było tak, że te gęsto posadzone arbuzy padły szybciej niż te arbuzy bez osłon, ale posadzone odpowiednio. Może być tak, że zbyt duże zagęszczenie może sprzyjać chorobom, ale tutaj to nie miało żadnego znaczenia. Następny sezon, z racji tego, że mam wielkie pole, czyli dużo miejsca na eksperymenty różne, różniaste, to będzie bardzo, ale to bardzo ciekawy właśnie ten sezon, bo posadzę sobie wiele arbuzów w odpowiednim rozstawie, dużo, dużo mam zamiar wsadzić, czyli te co te 80-100 cm w rzędzie, ale też posadzę arbuzy w odpowiednim czasie, ładnie przygotowane sadzonki w rozstawie co 20 cm w rzędzie. No i jestem bardzo ciekawy efektów, no bo to, co Wam teraz pokazałem, ta ilość to jest no bardzo interesująca. Ale mi się bardzo fajnie mówi o tych arbuzach, bardzo lubię uprawiać te warzywa. No i jak z dojrzałością owoców, to do końca nie wiem. Już część została, wiecie, zjedzona, no jeszcze sporo ich mam. Te takie najmniejsze to no nie zdążyły dojrzeć, nie oszukujmy się. Przynajmniej w większości te małe nie będą dojrzałe, ale natomiast te Średnie i większe to są albo dojrzałe i bardzo smaczne, albo już takie lekko dojrzałe i smaczne. Bo krzaki, jak było widać, no to już padły i też ze względu na pogodę jest po prostu za zimno. Już by i tak nic nie urosło bez osłon. No i tu trzeba sadzenia w maju i zobaczymy, jak to będzie właśnie rosło, bo te, które posadziłem w maju, to zebrałem już wszystkie dojrzałe. Podsumowując ten filmik i ten mój eksperyment, to jestem bardzo zadowolony z uprawy. Nie uważam tego jeszcze za taką rewolucję, jak to było w przypadku uprawy ogórków gruntowych 3 w 1, gdzie zbiory mam no nieporównywalnie większe niż w przypadku uprawy pojedynczo. No jestem jednak bardzo ciekawy przyszłego roku i tych wielkich testów. No różne testy będą z różnymi warzywami, ale z arbuzem to może się okazać, że jednak to będzie właśnie też taka rewolucja. I przy wielu warzywach te rozstawy gęstsze by oznaczały zdecydowanie większe prawdopodobieństwo chorób, szkodników czasami też. No i ogólnie mniejsze zbiory, często tak może być, ale tutaj w przypadku ogórków to są większe zbiory i na pewno będę robił też takie testy dalej z arbuzami, jak również z dynią, bo tutaj też może być to bardzo ciekawe, szczególnie przy tych mniejszych dyniach, na przykład przy dyni Hokkaido, tej bardzo znanej, ja bardzo ją lubię mieć i mam ją co roku, więc dynia, no może tykwa, arbuz, ogórek, kabaczek. Patison tak bardzo gęsto to według mnie nie, cukinia też tak bardzo, ale to bardzo gęsto też według mnie nie. Swoją drogą cukinia i kabaczek to dużo osób się myli, że to jest to samo, dużo osób właśnie tak myśli, a to są dwa różne warzywa. Choćby dużą różnicą jest to, że kabaczek się płoży, a cukinia to jest bardziej takim krzakiem, ona jest w miejscu bardziej. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Zostało mi jeszcze coś tam pod osłonami do zebrania. No tam ze dwie sztuki może coś takiego. Lada dzień też to właśnie zbiorę. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału infouprawa. No i jeszcze Wam powiem na koniec, że tak, że kalendarz prawdopodobnie będzie w okolicy połowy października, może 10, może 15, coś koło tego, ten na rok 2025. Też chciałbym Wam podziękować za postawienie mi wirtualnej kawy, bo rzadko o tym wspominam, rzadko za to dziękuję, a taką kawę mi też wirtualną stawiacie. No i tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.